Efekt dźwigni. Brzmi może trochę technicznie, ale to tak naprawdę ukryta siła, która potrafi zwielokrotnić wyniki każdego biznesu. I to wcale nie jest pojęcie zarezerwowane tylko dla finansystów. To absolutnie fundamentalny mechanizm, który bardzo często decyduje o tym, czy firma odniesie spektakularny sukces, czy poniesie bolesną porażkę. W tym materiale wyjaśnimy sobie, jak to wszystko działa. Właśnie, zastanówmy się nad tym kluczowym pytaniem. Jak to w ogóle jest możliwe, że firma, która jeszcze wczoraj wydawała się świetnie prosperować, dzisiaj, przy naprawdę minimalnej zmianie na rynku, nagle walczy o przetrwanie? Otóż odpowiedź na to pytanie kryje się głęboko w jej fundamentalnej strukturze. To, co obserwujemy w takich sytuacjach, to nie są żadne czary. To po prostu potężny mechanizm wzmacniający. Dźwignia działa trochę jak wzmacniacz w systemie audio. Wiecie, podkręca głośność. Tylko że tutaj podkręca zarówno te pożądane dźwięki, czyli zyski, jak i niestety te niechciane szumy, czyli straty. No dobrze, to jaka jest nasza mapa drogowa? Zaczniemy od samej anatomii zysku, żeby wszyscy byli na tej samej stronie. Potem poznamy dwa kluczowe wzmacniacze, dźwignię operacyjną i finansową. Zobaczymy, jak one się łączą w coś, co nazywamy dźwignią całkowitą. A na sam koniec omówimy sobie próg rentowności, czyli taką swoistą siatkę bezpieczeństwa dla każdego biznesu. Zaczynamy od absolutnych podstaw, bo zanim zrozumiemy, jak działa to całe wzmocnienie, musimy dokładnie wiedzieć, z jakich klocków zbudowany jest zysk w każdym, ale to każdym przedsiębiorstwie. W sercu każdego biznesu leży pewien kluczowy podział. Z jednej strony mamy koszty stałe, to jest taka grawitacja, balast, który firma musi unosić, nieważne co się dzieje, czy sprzedaje, czy nie, a z drugiej strony mamy koszty zmienne, które rosną i maleją razem z produkcją. I to właśnie proporcja między tymi dwoma jest fundamentem dla naszego pierwszego wzmacniacza. A teraz zobaczmy, jak to wszystko spływa w dół w rachunku zysków i strat. To taka kaskada. Zaczyna się na samej górze od sprzedaży. Odejmujemy koszty operacyjne, czyli stałe i zmienne, i mamy E B I T, zysk operacyjny. To jest nasz pierwszy ważny przystanek. Potem odejmujemy odsetki od kredytów, podatki i dopiero na samym dole ląduje zysk netto. Warto zapamiętać tę drogę, bo to właśnie między tymi schodkami ukryte są nasze wzmacniacze. No dobrze, zanurzmy się w temat. Pora poznać pierwszy wzmacniacz, czyli dźwignię operacyjną. To ona pokazuje, jak sama struktura operacyjna firmy, czyli jej fabryki, biura, pracownicy, jak to wszystko wpływa na ostateczne wyniki. Więc czym jest ta dźwignia operacyjna? W skrócie D O L. Cóż, najprostszej mówiąc, to jest po prostu miara wrażliwości. Mówi nam, jak gwałtownie zysk operacyjny firmy zareaguje na każdą, nawet najmniejszą zmianę w poziomie sprzedaży. A kluczem do całej tej wrażliwości są, jak się pewnie domyślacie, właśnie koszty stałe. Spójrzmy na ten mechanizm we wzorze, bo on świetnie to pokazuje.
Kluczowe jest to, co dzieje się w mianowniku. Im większe koszty stałe odejmujemy, tym ten mianownik robi się mniejszy. A z podstaw matematyki pamiętamy, że im mniejszy mianownik, tym większy jest wynik całego dzielenia. I to właśnie tu, w tej prostej zależności, rodzi się ten potężny efekt wzmocnienia. I załóżmy, że dla jakiejś firmy ten wskaźnik D O L, czyli stopień dźwigni operacyjnej, wynosi dokładnie trzy. To nie jest po prostu jakaś tam liczba, to jest mnożnik. Co ważne, ten mnożnik jest idealnie symetryczny. I co to oznacza? Powiedzmy, że sprzedaż rośnie o dziesięć procent. Super! Wynik? Aż trzydziestoprocentowy skok zysku operacyjnego. Ale uwaga, to jest miecz obosieczny. Spadek sprzedaży o te same dziesięć procent powoduje równie bolesne trzydziestoprocentowe załamanie tego samego zysku. Wzmacnia w obie strony. W porządku, przejdźmy do kolejnego etapu. Mamy drugi wzmacniacz. Jest nim dźwignia finansowa. Tym razem źródłem tego wzmocnienia nie jest już działalność operacyjna, a decyzje dotyczące finansowania firmy. Mówiąc wprost, chodzi o wykorzystanie długu. Dźwignia finansowa, czyli D F L, mierzy coś innego. Mierzy, jak silnie zmiana zysku operacyjnego, który, przypomnijmy, już został wzmocniony przez dźwignię operacyjną, przełoży się na ostateczny zysk netto dla właścicieli. Tutaj punktem podparcia, tym co tworzy ten efekt dźwigni, są stałe koszty odsetkowe od kredytów. I znowu spójrzmy na wzór. Znowu prosta, ale niezwykle potężna zależność. W mianowniku mamy zysk operacyjny, ale pomniejszony o odsetki. I teraz im bliżej jesteśmy sytuacji, w której ten zysk ledwo co pokrywa koszty długu, tym mianownik staje się mniejszy, a cała dźwignia rośnie do naprawdę niebezpiecznych poziomów. Mamy już więc dwa wzmacniacze. Jeden operacyjny, drugi finansowy. A teraz zobaczmy, co się dzieje, kiedy połączymy ich siłę. Wtedy powstaje naprawdę potężna kaskada, która przenosi najmniejsze wahania ze szczytu rachunku wyników na sam jego dół i to z ogromną, zwielokrotnioną siłą. Zatem kluczowe jest to, żeby zrozumieć tę sekwencję. Najpierw dźwignia operacyjna wzmacnia efekt zmiany sprzedaży na zysk operacyjny, a następnie dźwignia finansowa bierze ten już podkręcony wynik i lewaruje go po raz kolejny, wpływając na zysk netto. Całkowity efekt to po prostu iloczyn obu tych sił. Mnożymy je przez siebie. Wróćmy więc do naszego przykładu. Mieliśmy tam wzmacniacz operacyjny o sile trzy. A teraz dodajmy do tego wzmacniacz finansowy o sile powiedzmy dwa. Jaki jest wynik? No cóż, trzy razy dwa daje sześć. To oznacza, że każda najmniejsza zmiana w sprzedaży jest aż sześciokrotnie wzmacniana, zanim dotrze do ostatecznego zysku netto. To jest ogromna, skumulowana siła. I ten cytat doskonale podsumowuje całe zagrożenie. Zobaczmy. Niewielka, zaledwie pięcioprocentowa korekta na rynku może wywołać absolutnie katastrofalne trzydziestoprocentowe załamanie zysku dla akcjonariuszy. To pokazuje, jak kruchy i niestabilny może być sukces firmy o wysokiej dźwigni całkowitej. Skoro już tyle omówiliśmy ryzyk, to pora zadać sobie fundamentalne pytanie o przetrwanie.
Ile tak naprawdę firma musi sprzedać, żeby chociaż wyjść na zero? I tutaj właśnie na scenę wkracza nasza siatka bezpieczeństwa. Próg rentowności to jest ten magiczny moment, w którym firma przestaje tracić pieniądze. Każda kolejna sztuka sprzedana powyżej tego progu generuje już czysty zysk, ale wszystko poniżej tego progu, każda chwila to strata. To jest absolutnie krytyczny wskaźnik dla każdej firmy. Ten wykres świetnie wizualizuje dylemat, przed którym staje mnóstwo młodych firm. Można iść drogą budowy własnej infrastruktury, co oznacza wysokie koszty stałe i co za tym idzie wysoki próg rentowności. Albo można postawić na outsourcing, co obniża koszty stałe i dramatycznie obniża próg, który trzeba przekroczyć, żeby w ogóle zacząć zarabiać. A oto kilka bardzo konkretnych przykładów. Zamiast kupować drogie serwery, można je wynająć w chmurze. Zamiast budować wielki zespół na etacie, można współpracować z zewnętrznymi specjalistami. Cel jest zawsze ten sam. Przekształcić jak najwięcej kosztów stałych w koszty zmienne. To jest tak zwana warybilizacja kosztów. Absolutny klucz do przetrwania, zwłaszcza we wczesnej fazie rozwoju. Podsumowując, dźwignia jest naprawdę potężnym narzędziem. Może wynieść firmy na szczyty rentowności w niesamowitym tempie, ale z taką samą prędkością może doprowadzić ją do upadku. To jest po prostu klasyczny miecz obosieczny, którym trzeba się posługiwać z ogromną rozwagą i świadomością. I dlatego na koniec zostawiam wszystkich z tym właśnie pytaniem. Analizując jakąkolwiek firmę, nie wystarczy sprawdzić, czy ona w ogóle generuje zysk. Kluczowe jest zrozumienie, jak bardzo ten zysk jest wzmocniony, jak bardzo jest zlewarowany i jak wrażliwy jest na najmniejsze nawet zmiany rynkowe. Bo to jest prawdziwa miara zarówno ryzyka, jak i potencjału.